Hej, hej, znów idziemy w las! Wataha biegnie tam, gdzie każdy zostawiałby pas. Kilometry płoną, serca biją w takt, bo Fighting Runners to drużyna, która zna swój fight. Od 5 do 55 każdy dystans jest nasz. Hej, hej, Lisia moc w nas trwa!
Gdy Zbig wypruwa płuca, a Grzech rośnie w siłę. Zbig 55 kilometrów, jakby miał turbo w piętach. Osiem biegów w tygodniu, w oczach błyszczy jego meta. Za nim Grzegorz Konieczny, 54 kilometry, cztery biegi i 18 kilometrów najdłuższego. Człowieku, kiedy ty masz wolne wieczora centra? Następnie Grzechu Sułek, 51 kilometrów wpadło, jakby kilometrów nie liczył, tylko je z apetytem jadło. A potem Maria Banel, 36 kilometrów w trzech biegach i jeszcze 23 kilometry spacerem. Czy ona w ogóle w domu ma krzesła?
Hej, hej, znów idziemy w las! Wataha biegnie tam, gdzie każdy zostawiałby pas. Kilometry płoną, serca biją w takt, bo Fighting Runners to drużyna, która zna swój fight. Od 5 do 55 każdy dystans jest nasz. Hej, hej, Lisia moc w nas trwa!
Marceli i Paweł, duet kilometrowych potworów. Marceli Śmiałkowski, 33 kilometry. Cztery biegi, tempo jak zaczarowane, 4 minuty 56 sekund na kilometrów. Paweł Łatas, 28 kilometrów, tylko trzy starty, a najdłuższy 18 kilometrów, jakby robił to na żarty. Krzysztof Podgórski, 26 kilometrów, cztery wejścia w las, tempo 6 minut i 4 sekundy! Profesor biegania pełną gębą! Królowe Lisiego Dworu, ukłońcie się nisko, bo oto trzy królowe lisiego blasku. Ktan Maria Banel, 36 kilometrów biegiem i 13 spacerów w tle. Absolutna władczyni aktywności! Werem Monika Popów, 20 kilometrów, tylko dwa biegi, ale za to 553 metry przewyższeń. To nie trening, to wyprawa.
Jen Magdalena Lewandowska, 15 kilometrów. Trzy biegi jak trzy pieczęcie jakości. Lisice rządzą, lisy gonią, a Marta, gdy rusza do Krakowa, nawet smok wawelski poprawia koronę!
Hej, hej, znów idziemy w las! Wataha biegnie tam, gdzie każdy zostawiałby pas. Kilometry płoną, serca biją w takt, bo Fighting Runners to drużyna, która zna swój fight. Od 5 do 55 każdy dystans jest nasz. Hej, hej, lisia moc w nas trwa!
Bohaterowie: Janek Kwaśnik, 10 kilometrów, powrót tak piękny, że aż zasłużył na pieśni kontynentów. Miluna, 10 kilometrów, a dzień później stwierdza z dumą: na ultra muszę być zdrowa! Rum nie bieżnia dziś rumem!
Adam Budziarek, 5 kilometrów.
Martyna Kloskowska, Dystanse krótkie, lecz serce jak w królewskich maratonach.
3 kilometry.
Andrzej Klewek, 0,4 kilometra! Bo cesarz nie kolekcjonuje kilometrów, on kolekcjonuje legendy! Królestwo spacerów. W świecie spacerów też się działo. Krystyna Budziarek, 22 kilometry w trzech spacerach. Prawdziwa królowa kroku. Adam Budziarek, 19 kilometrów. Tuż za nią w marszowym orszaku Miluna, 16 kilometrów. A potem jeszcze bieganie. Lisy nie spacerują, lisy trenują!
Hej, hej, sama wataha gra, od ścieżek po góry, każdy z nas swoją ma. Kilometry płoną, serca biją w takt, bo Fighting Runners to drużyna, która zna swój fight. Około 450 kilometrów biegiem, około 100 kilometrów marszem. Tak mijał nam tydzień. Hej, hej, niechaj lisia moc w nas trwa.